Pamiętam, jak za dzieciaka chodziłem na boisko do kosza zawsze po szkole. Spędzałem tu jakieś naprawdę grube godziny. Myślę, że tyle samo co w szkole. I pamiętam, że nawet jak miałem w szkole dwie trzy godziny W F u, to i tak mi nie przeszkadzało, żeby przyjść jeszcze się powyżywać. Jako dziecko miałem ogromny upust energii. Myślę, że tej nadpobudliwości na boisku. Przed rzutem zawsze się mówiło, jak teraz trafię, to coś się wydarzy. I takie marzonka się mówiło, a jak się nie trafiało, to jeszcze raz. Takie trochę kocha, nie kocha z kwiatuszkiem, tylko w wersji dla koszykarzy. I później pamiętam, że jak już było ciemno i nawet nie było widać piłki, to zostawałem jeszcze na boisku i biegałem od jednej strony do drugiej, rzucając cały czas z połowy boiska. Jak trafię trzy razy, to pójdę do domu. Jak trafiłem trzy, to jak trafię pięć razy, to pójdę do domu. I po prostu nie dało się mnie odkleić od tego boiska. To jest ten przywilej dzieci, nie? Które mogą po prostu podążać za swoją pasją i się bawić bez martwienia się o sprawy finansowe, opłacenie rachunków, jedzenia. Zobaczyłem właśnie taki malunek z czarnym Romanem. Dla niewtajemniczonych w centrum Warszawy, jakby w Śródmieściu, chodził taki pan, który miał taki specyficzny, dystyng-, dystyngowany? Nie wiem, taki specyficzny krok. I zawsze był ubrany w taki, chyba to była taka czarna marynarka i taki kapelutek. I on po prostu chodził w jedną, w drugą stronę, zawsze można było go spotkać w centrum. Każdy wiedział, o kogo chodzi. Była to postać właśnie przez długi czas taka bardzo, bardzo zagadkowa. Wszyscy się zastanawiali, o co chodzi z tym panem. I właśnie tylko pamiętam, że w późniejszych latach ten jego look zamienił się z tej czarnej marynarki w taki jednoczęściowy kombinezon. Bardzo długo chodził, jeśli dobrze pamiętam, w takim różowym i też przez chwilę chodził w zielonym. Ten look już nie był taki poważny. Wydaje mi się, że troszeczkę stał się jeszcze jakby bardziej memowy niż wcześniej. Nie wiem dokładnie kiedy, ale wiem, że już ten pan umarł i go nie ma. Ale właśnie przypomniało mi się, taka postać była i że właśnie sporo osób już nie pamięta tego człowieka.
Tam właśnie była ulica Warecka. Jest to ulica odchodząca od Nowego Światu, na której kiedyś mieszkałem. I z takich ciekawostek, jak wszedłem pierwszy raz do tego pokoju, w którym miałem mieszkać, to na podłodze leżała skóra z dzika. I ogólnie wszystko było takie mega stare, ale skóry nigdy nie zapomnę. Dobra. Dzisiaj był taki dzień trochę błądzenia, trochę eksploracji. Przeszedłem sobie trochę po mieście i widziałem dużo takich miejscówek, które bardzo mi przypominały o jakichś wydarzeniach z mojego życia. Niektórych bardziej przyjemnych, niektórych mniej przyjemnych. Miałem różne miejsca, które kojarzyły mi się z jakimiś osobami. Niektóre z nich były dla mnie bardzo bliskie. Z niektórymi miałem jakieś burzliwe historie, które mogłyby się skończyć trochę lepiej niż się skończyły. Ale głównym takim motywem przewodnim było to, że ten spacer był raczej na smutno niż na wesoło. Pomyślałem sobie też o takim przemijaniu, o wszystkich rzeczach, które już były i szukaniu tej nadziei w sobie, że jeszcze będzie taki dużo, dużo takich rzeczy, które warto będzie wspominać. Otacza mnie tutaj tyle takich pięknych miejsc, ale mimo wszystko bardzo wiele z nich niesie ze sobą jakieś takie już zakodowane sygnały emocjonalne, nie? Przez to troszeczkę ciężko jest być tu i teraz. To jest właśnie ten urok pojechania w nowe miejsce, bo możesz się po prostu zachwycić bez tego ładunku emocjonalnego i bez tych ludzi, którzy siedzą ci na barku i tego plecaka całego pełnego bagażu. Jakiś taki od początku dzisiaj sentymentalny dzień. <laughs> Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. I niestety dużo z tych wspomnień kojarzy mi się z osobami, o których na przykład dzisiaj wolałbym nie myśleć. Well, I guess it is what it is, nie?